Dzień dobry. Punkt szósty. Funkcja kwadratowa. Co było z funkcji kwadratowej na poprzedniej maturze? No, funkcja kwadratowa jest bardzo ważnym pojęciem, bardzo ważną funkcją i jest jej bardzo dużo na maturze. Na przykład same te nierówności kwadratowe, którą już tam żeśmy na poprzedniej rozwiązywali, no to to jest przecież funkcja kwadratowa, prawda? Natomiast z samej funkcji kwadratowej dwa zadanka, które były w tamtym roku. Więc tak, pierwsze. Wierzchołek jest podany. No i wzór funkcji tutaj trzeba oczaić, który jest. No i na szczęście, proszę Państwa, nie pytają o wzór funkcji w postaci iloczynowej, czyli dwa nawiasy, tylko pytają o wzór funkcji w postaci kanonicznej, czyli jeden nawias. Jeszcze raz przypomnę najważniejszą rzecz funkcji kwadratowej. Widzisz jeden nawias, jeden nawias, no to jest jeden wierzchołek. Widzisz dwa nawiasy obok siebie, to dwa miejsca zerowe. To jest takie oczywiste. Spróbujcie to zakumać. Patrzcie się. Tutaj wzorem funkcji, który opisuje tą funkcję o tym wierzchołku, to jest taki. Koniec zadania. Jeden punkt mamy. Dlaczego to jest takie proste? No bo to jest takie proste. <laughs> Spróbujcie zakumać w końcu, że to jest pierwsza współrzędna wierzchołka, to jest druga współrzędna. Pierwsza się bierze, tak jak to pierwsza z osi x, a x to musi stać koło x. Jak pamiętacie poprzednią lekcję, x się zmienia. No nie? Znowu x się zmienia. No to jak tutaj jest na przykład minus 3, pierwsza współrzędna wierzchołka, no to tu musi być x plus 3. Tak, jak zawsze to było, nie? No a ta liczba y się nie zmienia, bo oś x zmienia wszystko, a oś y nie zmienia. Oś x jest dziwna, oś y jest super. Dlatego to musicie zapamiętać. Widzisz jeden nawias, to na pewno będzie, proszę Państwa, wierzchołek. I przy okazji widzisz dwa nawiasy, no to będzie postać iloczynowa. No i właśnie, i było takie zadanko, na uwaga, za 5 punktów.
W otwartym 5 punktów. To jest strasznie dużo. No i trzeba podać wzór funkcji, albo dokładnie A, B, C współczynniki, czyli A, B, C ile mają współczynniki o takich różnych danych. No i to jest za 5 punktów, ponieważ tutaj jest kilka min, na które niestety uczniowie jak nie wiedzą, to wpadają i niestety koniec. Koniec walki o te punkty, no nie? Po pierwsze, pierwsza rzecz. Taka prosta ma jeden punkt wspólny z parabolą. No to jak ta parabola w ogóle, o co tu chodzi z tym y równa się 6? Co to znaczy, że ma jeden punkt wspólny? No parabola może być albo ramiona w dół, albo ramiona w górę. Co to znaczy jeden punkt wspólny? No to znaczy się, że jeśli ma ramiona w górę, to tak musi przechodzić ta prosta y równa się 6. A skoro tak musi przechodzić, to znaczy się, że to y to jest y-owa współrzędna wierzchołka, czyli my znamy y-ową współrzędną wierzchołka. To coś, to 6, to jest po prostu Q. Nie znamy P, ale znamy Q. Ok? To jest pierwsza rzecz, którą tu jest jakby taka trudność, no nie? Interpretacyjna. Jak to 6y równa się 6 zinterpretować, co to w ogóle jest? No to jest pierwsza, znaczy druga współrzędna wierzchołka. Teraz te punkty. Te punkty należą do wykresu. No to najczęściej uczniowie robią tak, że za y podstawiają tą liczbę, a za x podstawiają tą. Do wzoru tutaj za x minus 5, za y 0 i powstaje układ trzech równań z trzema niewiadomymi ABC. No, jest to jakaś droga, ale trzeba iść na skróty, jeśli się da. Zazwyczaj się da. Trzeba iść na skróty. To, co przed chwilą mówiłem o tych postaciach funkcji kwadratowej. Zobaczcie, czy to aby czasem nie jest właśnie miejsce zerowe? Czy te liczby nie są miejscami zerowymi?
No bo ktoś tutaj za y podstawił 0. Co to znaczy za y podstawił 0? No to są miejsca zerowe. Właśnie. My znamy dwa miejsca zerowe, proszę Państwa. Co więcej, uwaga, patrzcie się dalej. Znamy dwa miejsca zerowe, ok? Czy nie znamy tak zwanej osi symetrii dzielącej paraboli dokładnie na pół? No znasz. Popatrz, minus 5 do 3 to jest 8 jednostek, 8 kratek. Podziel to na pół, bo parabola jest dokładnie na pół, to ci wyjdzie 4 kratki. 1, 2, 3, 4. Tu jest gdzieś P, czyli my znamy też P, proszę Państwa, patrzcie się. Znamy Q, znamy P, znamy wszystko, proszę Państwa. To jest podstawa, proszę Państwa, funkcji kwadratowej. I teraz, słuchajcie, to zadanko zaczniemy rozwiązywać dwoma sposobami, bo jeśli znasz wierzchołek, to możesz zacząć z tej postaci. Albo jeśli znasz miejsca zerowe, to możesz zacząć z tej postaci z dwoma nawiasami. Jak chcesz, jeśli znasz i wierzchołek, i miejsca zerowe. Na prawdziwej maturze może być, że znasz tylko wierzchołek, na przykład, no nie, tej co będzie teraz, albo że znasz tylko miejsca zerowe, no nie. Więc dwa sposoby. Jeszcze raz. Jeśli znasz wierzchołek, popatrzcie się, to zaczynasz tak. Y równa się a x plus 1 plus 6. Ok. A jeśli znasz miejsca zerowe, to zaczynasz tak. Y równa się a x plus 5, x minus 3. Wow! Jakie to proste. Jakie to proste. Pamiętaj, masz wierzchołek, piszesz tą postać z jednym nawiasem. Trzeba jeszcze a doliczyć oczywiście. Masz dwa miejsca zerowe, masz tą postać z dwoma nawiasami. I trzeba jeszcze a doliczyć. No ale to a doliczyć, proszę Państwa, no to już jest... Jeśli skorzystałeś z miejsc zerowych, to teraz musisz wykorzystać wierzchołek. Czyli za y podstawiasz szóstkę, za x podstawiasz minus jedynkę, I z tego wyliczasz a. Podobnie tu. Tylko tutaj nie możemy brać wierzchołka, bo tu wierzchołek już wykorzystaliśmy. Bierzesz miejsce zerowe, czyli ten punkt na przykład. No albo weźmy ten, żeby nie było minusów. Za y0, za x3 i trzeba wyliczyć a. No w obu przypadkach to jest proste. 4, 16, czyli od razu może, czyli a to jest minus 6 szesnastych, czyli minus 3 ósme. A tu minus 4, 4 oczywiście, 4 razy minus 4, minus 16. Czyli jak podzielimy przez minus 16, to wyjdzie też minus 6 szesnastych, no nie? No. I mamy, proszę Państwa, współczynnik a, czyli mamy postać funkcji, na przykład biorę sobie tamtą, y równa się minus 3 ósme. Mamy już tą postać. No tylko jeszcze jest jeden problem, no bo to zadanie za 5 punktów, no nie? Nie może być łatwo. Żeby wyznaczyć ABC, to potrzebujesz jeszcze to wszystko powymnażać. I jeszcze przez minus 3 ósme na końcu, no nie? To wszystko trzeba powymnażać. X razy x, x kwadrat, x razy minus 3, minus 3x, 5 razy x, 5 razy minus 3. 2x i wymnażamy jeszcze przez minus 3 ósme, czyli minus 3 ósme x kwadrat, tu jest 2x, czyli minus 6 ósmych x i 15 to jest minus, plus 45 ósmych. No, specjalnie dali takie liczby, żeby one były jak najbardziej trudne. Czyż nie? No właśnie, bo chodzi o to, żeby to było trudne, proszę Państwa, a nie żeby to było łatwe. 5 punktów, no to nie mogło być takie super łatwe. Podsumowując funkcję kwadratową. Postać z jednym nawiasem, postać z dwoma nawiasami.
Z tej postaci z jednym nawiasem wyciągasz wierzchołek, z postaci z dwóch nawiasów wyciągasz miejsca zerowe. Miejsca zerowe jak znasz, to znasz też pierwszą współrzędną wierzchołka. Ok. Sprawdź się, sprawdź, sprawdź. Sprawdź się. Pierwsze zadanko. Podaj wierzchołek. Ok. Podaj współrzędne wierzchołka. Drugie zadanko. Podaj miejsca zerowe tej funkcji i dodatkowo wierzchołek, czyli P i Q. Ok. Stop. I zobaczmy, czy to rozumiesz, mistrzu. Wierzchołek 3 minus 5. Brawo. Miejsca zerowe 1 i minus 3. Brawo. Gorzej z wierzchołkiem, bo to jest minus 3, 1. Połowa to jest gdzie? Połowa, połowa tu. A to jest minus 1, nie? Czyli pierwsza współrzędna wierzchołka minus 1. A jak policzyć tą drugą współrzędną? Wstawiając za x, bo to czasem pierwsza współrzędna to nie jest x. Więc podstaw za x minus 1. Podstaw za x minus 1. No bo to jest x. A chcesz y. To, co mówiliśmy na poprzedniej lekcji funkcji. Dobra, tyle z funkcji liniowej, funkcji kwadratowej, przepraszam. I do zobaczenia na następnej lekcji. Cześć!